W tym odcinku parę słów odnośnie selekcji oraz ekstrakcji cech. W obu tych podejściach chodzi o to, żeby zredukować liczbę cech, które mamy na wejściu. Powiedzmy, że właśnie jest taki dany zestaw x1, x2, x3 i tak dalej, aż do xn. No i jeżeli mamy takie uczenie typu nadzorowanego, to jeszcze jest na końcu ta zmienna y. W przypadku regresji jest to zmienna ciągła, na przykład może to być cena mieszkania, którą właśnie będziemy przewidywać, a w przypadku klasyfikacji mówi ona nam, do jakiej grupy przynależy dany rekord. No i teraz są pewnego typu dane, dla których tych cech jest dość dużo. Na przykład obrazy. Weźmy na przykład, rozważmy sobie takie obrazy 100 na 100. No to wszystkich pikseli jest tutaj w środku no 100 razy 100, czyli 10 tysięcy. No i klasycznie, gdybyśmy analizowali takie obrazy, no to każdy piksel stanowiłby jak gdyby jedną cechę. Czyli takie obrazki, takie zdjęcia można rozbić na taki właśnie wektor 10 tysięcy elementów, albo inaczej właśnie tych cech. Czyli to byłoby x1, x2 i tak dalej, aż do x 10 tysięcy. No i domyślamy się, że takie modele, które będą stworzone na dużej liczby cech, no będą po pierwsze uczyły się dość długo, no bo jest dużo parametrów do estymacji, ale też mogą tam występować problemy na przykład z overfittingiem, czyli z przetrenowaniem. Model może być dość złożony i słabo się uogólniać. Też jeżeli mamy tak dużo cech, to tak naprawdę powinniśmy posiadać też bardzo dużo obserwacji, żeby takie dane analizować, żeby w ogóle być w stanie te współczynniki dla tych zmiennych tutaj wyestymować. Więc na początku czasami, jeżeli właśnie tych zmiennych wejściowych jest bardzo dużo, to redukujemy je do mniejszej ilości. No i teraz można zastosować takie dwa podejścia. Albo selekcję cech, ona polega na tym, że wybieramy pewien podzbiór tych cech wejściowych, czyli pewne odrzucamy, pewne zostawiamy, albo ekstrakcja cech, która polega na tworzeniu tak naprawdę nowych cech w oparciu o te wejściowe. No i zacznę może od selekcji. W jaki sposób możemy to zrobić? Po pierwsze, jeżeli mamy, na razie załóżmy, że mamy tą zmienną y jeszcze, czyli to jest uczenie typu nadzorowanego, no to mogę zbudować kilka modeli, no i sprawdzić sobie, z jakim zestawem cech to przewidywanie tego y wypada tutaj najlepiej. Czyli napiszę może jeszcze raz, że mamy te x1, x2 i tak dalej, aż do xn. Z tego przewidujemy y. No ale potestuję sobie różne takie możliwości tych podzbiorów. No i można by się zastanowić, ile w ogóle jest wszystkich możliwości takich podzbiorów potencjalnych, które mogę tutaj sprawdzać. Może rozpiszę dla przypadku trzech zmiennych, czyli x1, x2, x3.
Tak wyglądałby oryginalny model, natomiast jakbym chciał stworzyć na pewnym podzbiorze, to mogę zrobić tak. Na podstawie x1 tylko, na podstawie x2, na podstawie x3, czyli biorąc pod uwagę tylko jedną cechę, mogę wziąć też dwie cechy. X1, x2, x1, x3, a mogę wziąć też x1, x2, x3 albo wszystkie. X1, x2, x3. Czyli tych możliwości tak naprawdę jest 7. Czy to tak naprawdę można wyliczyć z takiego wzoru 2 do potęgi 3 minus 1, czyli 8 minus 1 to jest jak gdyby 7. I w ogólnym przypadku, jeżeli cech jest n, to wzór będzie wyglądał tak. 2 do potęgi n minus 1. On jest dość prosty. Bierze się z tego, że mamy n tych cech, raz, 2, 3, 4 i tak dalej, aż do n. I każda cecha może być obecna albo może być nieobecna w tym naszym podzbiorze. Czyli mamy dwie możliwości, na pierwszą cechę, na drugą cechę, na trzecią i tak dalej. Każda cecha może być albo może nie być w tym podzbiorze, który tworzymy. Czyli jest 2 do potęgi n tej. Tutaj odejmuję 1, dlatego żeby wyeliminować taką sytuację, kiedy nie ma żadnej z tych cech. No taki null model, powiedzmy, że mnie nie interesuje. No i w przypadku trzech cech jest to właśnie 7. No ale zobaczmy, co by było, gdybym wziął na przykład tych cech 100, co wcale nie jest taką dużą liczbą. 2 do potęgi 100 minus 1, jeżeli to się tak wyliczy albo przybliży, to będzie około 1,3 razy 10 do potęgi 30. No i to jest ogromna liczba tych wszystkich możliwych kombinacji. My tak naprawdę w praktyce nie jesteśmy w stanie sprawdzić wszystkich możliwości. No widzimy, że to jest gigantyczna liczba, niesprawdzalna na komputerach, więc musimy znaleźć jakiś inny sposób, w jaki wybrać przynajmniej jakiś taki suboptymalny ten podzbiór, na podstawie którego chcemy przewidywać wartość zmiennej y. No i można zastosować tutaj takie dwa podejścia. Podejście pierwsze będzie polegało na tym, że mamy te cechy wejściowe od x1 aż do xn i będę po kolei sprawdzał, co się stanie, jeżeli odrzucę jedną z tych cech. Na przykład pierwszą, zbuduję sobie model, a potem zbuduję model, może tak napiszę, czyli tak gdyby jakby nie było tej pierwszej cechy. I buduję model y. A potem zrobię tak, że x1, x2 aż do xn, że drugiej cechy nie będzie i zbuduję model, który przewiduje y. I tak dalej, aż na końcu będzie x1 aż do xn, z tym, że nie będzie uwzględniona ta cecha xn, no i buduję y. No i zobaczę, która z tych zmiennych nie miała jakiegoś takiego największego specjalnego wpływu na tą predykcję, no i ją zlikwiduję. No i potem powtarzam ten proces iteracyjnie. Czyli jak na przykład powiedzmy, że optymalna okazała się ta pierwsza sytuacja, czyli ta zmienna x1 nie była tutaj aż tak bardzo potrzebna, No to wtedy mamy jakby x2, x3 i tak dalej, aż do xn i znowu wyrzucam kolejną, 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 aż ta dokładność cały czas, żeby się utrzymywała na jakimś takim stosunkowo wysokim poziomie, ale żeby tą liczbę zmiennych zredukować do jakiegoś tam ustalonego przez nas poziomu. Tak można jakby do tego podejść. Można też podejść z drugiej strony, czyli wychodząc jakby od jednej cechy, czyli na początku zbudować takie modele, które w oparciu o jedną cechę będą przewidywały y. X1y, x2y i tak dalej, aż do xny, a potem w kolejnych iteracjach dorzucać kolejne cechy, no i zobaczyć, czy one poprawiają i tak dorzucać sobie kilka, nie wiem, 10, 20, 30 i zrobić taki podzbiór. Oczywiście te podejścia nie będą nas doprowadzały do tego optymalnego rozwiązania. Zawsze lepiej byłoby sprawdzić te wszystkie potencjalne możliwości, no ale jakieś tam suboptymalne i w praktyce one mogą tutaj jakoś tam powiedzmy funkcjonować. No i teraz, jeżeli mamy właśnie to zagadnienie uczenia znadzorowanego, czyli tam, gdzie właśnie jest ta zmienna y, to o czym mówimy jakby cały czas, to pytanie właśnie, co to znaczy, że ten model jakby jest dobry. No możemy się kierować różnymi kryteriami, na przykład jakąś tam powiedzmy na przykład dokładnością. Jeżeli to jest model klasyfikacji, no to jakiś accuracy na przykład, dokładność. Jeżeli to jest na przykład model regresji, no to to może być MSE, R kwadrat w przypadku regresji liniowej i tak dalej, i tak dalej. To mogą być jakby nasze współczynniki. Też warto pamiętać o A i C. To był taki współczynnik statystyczny, który uwzględniał zarówno jakby złożoność modelu, jak i właśnie jego liczbę parametrów. To jest pierwsze podejście. Drugie podejście może polegać na tym, że po prostu szukam takich cech, które zmaksymalizują taką różnicę między danymi klasami. Czyli powiedzmy, że mamy y na przykład przyjmuje taki jeden z dwóch poziomów, 0, 1, czyli to jest problem klasyfikacji. No i sprawdzam te kolejne cechy, jak one tam się sprawdzają. I na przykład powiedzmy, że pierwsza cecha zachowuje się tak, taki jest jakby jej rozkład w tej grupie 0, a w grupie 1 na przykład wygląda w ten sposób. No to widzimy, że te rozkłady się tak mocno nachodzą, więc ona nie będzie przydatna specjalnie do tego, żeby potem zrobić klasyfikację. No ale jeżeli by na przykład była cecha druga, która na przykład taki ma rozkład w tej grupie 0, a w tej grupie drugiej ma na przykład taki rozkład, no to one się tutaj nie nachodzą i spokojnie na podstawie tej cechy można by zrobić coś takiego. Oczywiście to jest taka idealna sytuacja, zazwyczaj jedna cecha nie wystarczy, muszę mieć jakąś właśnie kombinację, no ale tego typu chodzi mi o coś takiego, żeby znaleźć właśnie taką cechę, która jakoś tam zróżnicuje te dwie grupy. To może być jakby moje kryterium, według którego będę tutaj jak gdyby dobierał, no właśnie, które cechy są lepsze, a które są gorsze. Oczywiście może być też tak, że w ogóle mam model typu nienadzorowanego, czyli jest pewien zestaw cech wejściowych na początku i tego Y nie ma, to wtedy podejścia, które pokazywałem, no nie zadziałają tutaj, dlatego że nie mam jak ocenić, które cechy są lepsze, a które są gorsze, bo nie buduję żadnej predykcji. No ale w ten sposób mogę na przykład zrobić, że policzę sobie korelację, tutaj współczynniki korelacji między każdą a każdą, czyli zbuduję taką macierz korelacji Każdą zmienną ze każdą, no i zobaczę, które są najbardziej skorelowane. I wyrzucę na przykład te cechy, które właśnie wykazują największą korelację liniową między sobą. Więc to jest takie przykładowe podejście dla uczenia typu nienadzorowanego, gdzie nie ma zmiennej Y. W efekcie, w wyniku tej selekcji cech otrzymuję na końcu jakiś podzbiór tego zbioru wejściowego, zazwyczaj z dużo mniejszą liczbą tych cech. Czyli na początku na przykład było 10 tysięcy cech, a po takiej selekcji mogę otrzymać na przykład 300 cech, czyli mocno mniej. Model będzie dużo prostszy, łatwiej interpretowalny, mniej podatny na overfitting i tak dalej. Natomiast w ekstrakcji cech, w tym drugim podejściu, my tutaj tworzymy nowe cechy. Czyli są właśnie te zmienne wejściowe x1 aż do xn, może być ta zmienna y, może i nie być. I w tym momencie to, co my robimy, to na podstawie tych zmiennych generuję nowe cechy i w innej ilości też. Na przykład nazwę sobie z1, z2 aż do zk. No i w praktyce będzie tak, że to k będzie mocno mniejsze od n, czyli liczba tych zmiennych, liczba tych nowych cech będzie mocno mniejsza od liczby tych cech wejściowych. No i one powstają w wyniku jakichś takich operacji na tych zmiennych początkowych. Czyli ZI, każda taka zmienna to będzie pewna funkcja, napiszę to może fi, od tych początkowych zmiennych od x1 do xn. Czyli coś robię z tymi początkowymi zmiennymi, na przykład je dodaję, mnożę, mogę z wszystkimi, a mogę tylko z wybranymi, no i na tej podstawie tworzę zmienną z1, a potem jakieś inne operacje wykonuję, tworzę z2 i tak dalej. Może pokażę od razu jakiś przykład. Powiedzmy, że mamy x1, x2, x3, czyli takie trzy cechy. Tutaj może być ten y, mówię, może nie być. I weźmy sobie na przykład coś takiego z1, czyli taka nowa zmienna, niech to będzie 2x1 plus x2 kwadrat. Natomiast druga zmienna z2, niech to będzie x2 minus x3 do potęgi trzeciej. Czyli zmienne z1 i z2 powstały w wyniku jakiejś operacji na tych oryginalnych zmiennych, ale być może właśnie teraz jest tak, że z1 i z2 łatwiej przewiduje się y, jeżeli to jest model typu nadzorowanego. Czyli szukamy takich nowych cech w dużo mniejszej liczbie, które jakąś tam przechowują informację o tych oryginalnych cechach. Oczywiście tutaj możemy dość mocno stracić na interpretacji, zwłaszcza jeżeli te operacje będą jakoś skomplikowane. W praktyce zazwyczaj jest tak, że my ograniczamy się tylko do takich odwzorowań liniowych. Czyli jeżeli jest zestaw cech wejściowych x1, x2 i tak dalej aż do xn, to te nowe zmienne to zazwyczaj są pewne takie kombinacje liniowe, czyli suma wi razy xi. Czyli bierzemy sumę tych zmiennych ewentualnie przemnożonych przez jakieś wagi. I tak tworzymy te nowe zmienne z1, z2, z3.
Czyli to są takie kombinacje liniowe tych oryginalnych cech i jest dużo mniej niż tych początkowych. No i tu już będą konkretne takie metody, które będę omawiał w innych odcinkach, w jaki sposób właśnie takie liniowe kombinacje można otrzymać. Czyli najważniejsze, że w ekstrakcji cech otrzymuję tutaj nowe cechy, które mają mi jakoś tam ułatwić zadanie, które ostatecznie mam wykonać. Czy to jest na przykład właśnie jakieś uczenie nadzorowane, no to przewidywanie Y, a jeżeli uczenie nienadzorowane, to coś innego, na coś innego będę zwracał uwagę. Na przykład przy grupowaniu będzie mi chodziło o to, żeby one tam jakoś się rozróżniały, te dane. Czyli tworzyły się jakieś klastry, ale też występowały na przykład różnice między klastrami.